W tym filmiku podzielę się z Tobą tym, czy ludzie oceniają mnie ze względu na to, czym zajmuję się zawodowo i co robię w pracy. Opowiem Ci tutaj kilka przykładów, przypadków, bo jak to w życiu bywa, jest różnie. I na pewno każda tancerka zbiera różne reakcje. Zależy, z jakiego środowiska się wywodzi, w jakim środowisku się obraca, zależy, czy jest w związku, czy ma kontakt ze swoją rodziną, jaki ten kontakt jest, czy pracuje za granicą, czy pracuje w Polsce. To wszystko prawdopodobnie co tancerka, to różne reakcje na to, że jest tancerką, czy też striptizerką. I ja Ci powiem o moich reakcjach. Ja zdecydowałam się mówić ludziom w moim środowisku, otoczeniu, życiu, co robię w pracy. Było to ważne dla mnie, dla mojego zdrowia emocjonalnego. Nie chciałam żyć kłamiąc, nie chciałam żyć ukrywając się i nie chciałam żyć z takim poczuciem, że ja mam coś do ukrycia. Dlatego, że nie mam nic do ukrycia, bo nie robię w pracy nic złego, nic nielegalnego, nic zakazanego, nic niemoralnego, nic okropnego. Robię w pracy rzeczy, które są legalne, które są dozwolone, które są czasami bardzo fajne, bardzo śmieszne, które są bardzo potrzebne i dlatego bardzo chętnie zawsze tłumaczyłam wszystkim, czym zajmuję się w pracy, lub wszystkim tym, kto pytał, ale wciąż miałam w sobie jeszcze jakąś resztkę, no chyba, nie wiem, wstydu albo jakiegoś poczucia, które kazało mi wciąż jakoś filtrować te informacje. I zaraz Ci powiem, z czego to wynikało. Podzielę te reakcje na grupy ludzi, którzy reprezentują te reakcje. Więc pierwsza grupa ludzi to są ludzie mi najbliżsi. To jest moja najbliższa rodzina, to jest osoba, z którą jestem w związku, to są moi przyjaciele. Ci ludzie mnie bardzo wspierają, w ogóle nie krytykują, w ogóle nie oceniają. Ci ludzie, moi najbliżsi, Martwią się o mnie, tak jak najbliższy się martwi o najbliższego, na przykład moja praca jest pracą w nocy, jak ja wracam z pracy, na przykład w nocy, czy dane miejsce pracy ma ochronę, czy dane miejsce pracy ma monitoring. To są rzeczy, które są bardzo normalne, żeby o nie się martwić i bardzo doceniam to, że moi najbliżsi też mają na uwadze to, czy ja jestem w pracy bezpieczna. Tak jak każdy bliski powinien się martwić o to w stosunku do swoich bliskich, czy twoja droga do pracy jest bezpieczna, czy w tej pracy jest bezpiecznie, czy twój powrót z tej pracy jest bezpieczny. Natomiast nie doznałam oceny i jakiegoś takiego naskoczenia na mnie ze strony moich najbliższych, najbliższych, za co jestem im szalenie wdzięczna i uważam, że jestem szczęściarą w tym sensie, że nigdy się nie musiałam z tym zmagać, bo wiem, że nie jest to też oczywiste. Dlatego, że słyszałam z ust moich koleżanek z pracy, że to nie jest oczywiste i że czasami na przykład jakieś dziewczyny decydują się nie powiedzieć swoim najbliższym, najbliższym o tym na przykład, co robią. I niestety niektóre dziewczyny żyją w takim świecie, w którym czują, że nie mogą tego powiedzieć z jakiegoś powodu. Ja oczywiście tego nie oceniam i jeżeli nie czują się bezpiecznie, żeby powiedzieć swoim najbliższym, na przykład, bo czują, że będą ocenione, czują, że będą, nie wiem, wyśmiane, odwodzone od swoich decyzji, które dla siebie wybrały, no to po prostu decydują się na to, żeby tego nie powiedzieć. Ja mogłam powiedzieć swoim najbliższym i nie zostałam przez nich oceniona, dlatego bardzo, bardzo, bardzo jestem za to wdzięczna. Następna grupa ludzi to jest grupa ludzi dalsza rodzina. No i jakieś tam jacyś członkowie mojej rodziny, którzy są mi dalsi, a nie bliżsi, mieli ich zdaniem coś do powiedzenia na temat moich wyborów życiowych, jakichkolwiek. I ja ich próbowałam edukować na temat tego, że to jest wszystko ok, bezpieczne, dobre, etyczne, ale ci członkowie rodziny zdecydowali się na to, że będą cały czas na przykład mówić mi, że ja dokonałam złych wyborów w swoim życiu, albo na przykład nie będą się do mnie odzywać. Mam takich członków dalszej rodziny i jest to dla mnie okej, dlatego że jest to ich wybór, że na przykład nie chcą się do mnie odzywać, a moim wyborem jest to, żeby na przykład nie brać ich zdania pod uwagę.
Później mamy kolejną warstwę ludzi, kolejną grupę, mianowicie ludzi, których poznaję, znajomi, ludzie, którzy wcześniej na przykład mnie nie znali, gdzieś poznaję w różnych okolicznościach i na przykład mówię otwarcie, czym się zajmuję. No i tutaj jest cała masa reakcji. Jedna część reakcji to jest zupełnie neutralne, czyli okej, pracujesz tu, a ja tutaj. Ty pracujesz w klubie ze striptizem, a ja pracuję w biurze, a ja pracuję, nie wiem, jestem prawnikiem, a ja pracuję w nieruchomościach. Cokolwiek. Praca jak praca. Ty pracujesz tak, ja pracuję tak. Ja mam na przykład uniform w pracy, nie wiem, w biurze, czyli na przykład noszę garnitur, a ty masz uniform, czyli nosisz sukienkę albo bieliznę. Czyli ludzie, którzy nie odróżniają tej pracy jako gorsza, inna, jakaś dziwna, tylko przechodzimy do tematu, jakby to była zupełnie normalna praca. I bardzo, bardzo mi dobrze z takimi ludźmi, bo też tak czuję sama ze sobą, że to jest po prostu moja praca i jest ona dla mnie normalna. Później jest grupa ludzi, którzy się dziwią i mają całą masę pytań. I tę grupę ludzi też super szanuję, dlatego że cofając się 3, 4, 5 lat temu, kiedy ja pierwszy raz się orientowałam, że jest taka praca, to też miałam całą masę pytań, typu a co tam się robi, a jak się tam zarabia, a na czym się tam zarabia, a ile się tam zarabia, a co ty tam musisz robić, a jakie są twoje kompetencje, a czy musisz umieć tańczyć na rurze, a czy musisz umieć rozmawiać z ludźmi, a czy musisz umieć, no nie wiem, co jeszcze, nie wyobrażałam sobie, więc ja miałam całą masę pytań, na które znajdowałam odpowiedzi w internecie, na YouTubie. Może Ci kiedyś opowiem, na pewno Ci kiedyś opowiem, jak do tego doszło, że zaczęłam pracę w klubie ze striptizem. I właśnie ta grupa ludzi to są ludzie, którzy mają realne pytania, które ich ciekawią i chcieliby uzyskać na nie odpowiedź, ponieważ otworzyło się nowe okno dla nich w życiu na zobaczenie czegoś, czego wcześniej nie widzieli, nie mieli pojęcia. I dla mnie to jest bardzo zasadne, dlatego że ja też kiedyś nie miałam pojęcia i nie widziałam. I jeżeli ktoś by przyszedł do mnie z jakąś informacją, typu na przykład jestem strażakiem, a ja wtedy, o, jesteś strażakiem, to co ty właściwie tam robisz? Zdejmujesz koty z drzew, czy wyciągasz ludzi z pożaru, czy rozkrajasz auta po wypadku? Coś mi tam świta, no nie? Ale dokładnie chciałabym wiedzieć, czy to, co na przykład widzę na filmach, jest prawdą. Więc tak samo te pytania ludzi ciekawskich, oni chcą wiedzieć, czy to, co jest na filmach, jest prawdą, czy jak wygląda moja praca, jak właśnie wyglądają szczegóły, tajniki. I uważam, że te pytania są bardzo fair i ja zawsze bardzo chętnie na nie odpowiadam, dlatego że wydaje mi się, że po prostu To jest jakby taka część mojego bycia wśród ludzi, którą ja chcę mieć, czyli jeżeli ktoś mi zada pytanie, to ja chciałabym na nie szczerze odpowiedzieć, bo dzięki mnie Ty coś poznasz, Ty coś się dowiesz o części życia, o której nie wiesz, a ja zadam pytanie Tobie o Twojej pracy i ja się nauczę czegoś o części życia, do której ja nie mam dostępu. Więc te pytania zawsze ja ich nie zbywam, nie obrażam się i bardzo zawsze szanuję, bo też je kiedyś w sobie miałam i też mam je w sobie na temat Twojego zawodu, cokolwiek robisz. Jeżeli pracujesz na poczcie, to jestem ciekawa, jak to tam wygląda z tymi awizo tak naprawdę. Dlatego też chciałabym, jeżeli Ty mi zadasz takie pytanie, to jeżeli ja je Tobie zadam, to też mi szczerze odpowiesz i dowiemy się czegoś na temat całego życia. I co dwie głowy to nie jedna, prawda? Co dwie pary oczu to nie jedna. No i tak możemy więcej wiedzieć o całym świecie, mając siebie. I kolejna grupa ludzi, ostatnia, to są ludzie, którzy mnie dotychczas nie znali, czyli jacyś nowo zapoznani i znajomi. I to są ludzie, którzy są oceniający względem tej mojej pracy. Czyli ludzie, którzy zadają pytania, ale te pytania są ocenne. Te pytania mają mi zrobić źle. Te pytania są takie, które wynikają z tego, że ja widzę, że ci ludzie nie szanują tego typu pracy. One wynikają z tego, że oni chcą, nie wiem, pokazać jakąś swoją lepszość. Czyli zadają pytania, czy ty się nie wstydzisz, czy ty się nie, czy się nie boisz, że nigdy nie będziesz w związku, a ja jestem w związku, więc zakładają, że ja nie mogę być w związku, bo mam taką pracę. Czy ty się nie boisz, czy ty mówisz o tym swoim rodzicom, czyli zakładają, że ja się wstydzę to powiedzieć swoim rodzicom, czyli że to jest coś złego. Więc to są pytania z całą masą założeń, które mają doprowadzić do tego, że ja się poczuję, że ja robię coś złego, albo że oni czują, albo która daje mi znać, że oni, ci ludzie, którzy zadają mi te pytania, myślą, że ja robię coś złego, nie wiedząc, co ja robię, nie mając świadomości. Zadają mi pytania, które są... Może nakręcę kolejny filmik, daj znać w komentarzu, czy chciałbyś się dowiedzieć, co to są za pytania, bo czasami to są takie bardzo mocne pytania. I właśnie to są pytania, których ja nie lubię bardzo, ale też właśnie te pytania trochę motywują mnie do tego, żeby nagrać te filmiki, żeby wypowiedzieć się na ten temat, bo to są pytania ludzi, którzy... To nie jest tak, że ja chcę zmienić ich zdanie, albo że nawet zmienię ich zdanie, bo niektórych zdań się nie da zmienić, ale to są pytania, które uważam, że nie są Nie są pytaniami z szacunkiem, czyli są pytaniami, które można zadać każdemu. To można zadać, tego typu pytania można zadać każdemu, kto jest jakby inny od ciebie, czyli zadajesz pytanie tak, żeby ktoś się źle poczuł, albo tak, żeby pokazać swoją wyższość nad czyjąś. I uważam, że te pytania są niedobre, złe i jeżeli tak wygląda komunikacja międzyludzka, to ja chciałabym, mam poczucie wtedy, że nie chcę, żeby tak wyglądała komunikacja międzyludzka. Oczywiście mogę zmienić tylko swoją część, nie mogę zmienić tej osoby, jak ona zadaje mi pytania. Odpowiadając na te pytania w sposób pełen szacunku, mam nadzieję, że jakoś polepszam formę tej rozmowy społecznie i tylko tyle mogę zrobić. Więc podsumowując, czy mam reakcje hejterskie na to, co robię i gdzie pracuję? Owszem, mam reakcje hejterskie, które pochodzą z dwóch źródeł, ze źródeł jakby mojej dalszej rodziny, czyli ludzie, którzy myślą, że mają coś do powiedzenia na ten temat, ze względu na to, że jestem ich dalszą rodziną, oraz ludzi mi wcześniej nieznajomych, którzy mnie poznają i którzy mają może ze względu na swoją jakieś poglądy, albo doświadczenie, albo ich moralność, uważają, że mają prawo mówić mi, że na przykład insynuować, że ja robię coś złego, komentować to, co ja robię w swoim życiu. Czy to jest, co ja robię zawodowo, czy co ja robię prywatnie. To są ci sami ludzie. Hejterzy będą hejtować. Zawód, Twoje decyzje personalne, Twoje decyzje, co robisz z wolnym czasem, czy masz taką rodzinę, czy inną rodzinę, czy nie masz rodziny, czy masz kota, czy masz psa, czy kupujesz w tym sklepie, czy w tamtym. Po prostu hejterzy będą hejtować i trochę z tym się nie da nic zrobić. Czy to na mnie wpływa? Wydaje mi się, że dosyć mało na mnie to wpływa. Nie wiem dlaczego, ale po prostu ten hejt na początku trochę mnie rusza i może trochę boli, a później dosyć szybko po mnie spływa. Wydaje mi się, że może mam jakąś taką wyporność na ten hejt, a po drugie wydaje mi się, że jakby ja postanowiłam, że nie dam się złamać hejtowi. Czy to jest hejt w internecie, czy to jest hejt w prawdziwym życiu. Jeżeli ktoś mnie hejtuje za cokolwiek, wcześniej tutaj na tym kanale postowałam tarota i również dostawałam hejt <laughs> za tarota. Kiedyś gdzieś tam się z kimś, nie wiem, związałam i dostawałam hejt za to, że się z kimś związałam. Wyszłam z tego związku, dostałam hejt za to, że wyszłam ze związku. Zaczęłam pracować w takiej branży, dostałam hejt, że zaczęłam pracować w takiej branży. I już po jakimś czasie uzmysłowiłam sobie, że Ten hejt musi spłynąć po mnie, dlatego że nieważne, jaką decyzję życiową podejmę, to będą ludzie, którzy będą chcieli mnie hejtować. Albo dlatego, że oni uważają, że to jest zła decyzja, albo dlatego, że po prostu to jest ich hobby, czyli po prostu komentowanie życia innych to jest to, czym oni się zajmują w wolnym czasie i są tacy ludzie. Więc czy mam ten hejt w życiu? Mam ja, trochę, niedużo, niedużo, trochę, głównie w realnym życiu. Teraz postując te filmy prawdopodobnie będzie też ten hejt tutaj w internecie, więc jakby trochę będzie więcej tego hejtu, ale czy właśnie on mi coś robi? Robi mi troszkę, bo każdy hejt troszkę robi, ale nie robi mi tak dużo, żebym na przykład się poddała, załamała, złamała. Co więcej, zobacz, mam ten hejt w prawdziwym życiu i zdecydowałam się zapostować to w internecie, czyli trochę jakby w pewnym sensie zapraszam ten hejt. I żeby to było jasne, to nie jest tak, że ja zapraszam hejt, proszę nie hejtuj, to nie jest fajne, więc nie zostawiaj hejterskich komentarzy pod moim filmem, ale postując w internecie wiem, że otwieram pole do dyskusji, otwieram jakby tę możliwość komentarzy i robię to z premedytacją, dlatego że wiem, że jeżeli się o czymś nie mówi, to nie znaczy, że tego nie ma. To jest i jeżeli się o tym mówi, to tak, przypałętają się hejterzy, ale przypałętają się też ludzie, którzy są wspierający, którzy na przykład się zastanawiają, którzy może chcieliby podjąć taką pracę, którzy może mają w rodzinie osobę, która tak pracuje i chcą wiedzieć więcej, którzy się boją, że takie miejsca funkcjonują i co tam się dzieje, albo którzy po prostu są ciekawi, o co chodzi w jakiejś innej rzeczywistości niż ich sam i niż ich rzeczywistość. Więc moim zdaniem to jest ważne i to jest fajne, że ludzie mówią o swoich rzeczywistościach, bo dzięki temu można poznać inne rzeczywistości, a nie tylko siedzieć w swoim ogródku, w swojej komórce, w swoich butach. Tylko można na chwilę być w czyichś innych butach i sobie jakby otwierać swoją głowę i otwierać swoją świadomość. Więc dla mnie to jest ważne i ja lubię patrzeć, co jest w innych butach, dlatego jeżeli masz ochotę być na chwilę w moich bardzo wysokich butach, to tak. I wiedząc, że otwieram trochę tę dyskusję, również zapraszając hejt, to mam nadzieję, że jednak też będzie tutaj, że zaproszę do tej rozmowy też ludzi, którzy nie są hejterami, tylko po prostu sobie chcą pooglądać, chcą pogadać i na takich ludziach też mi najbardziej zależy. A to, że hejterzy zawsze się przypałętają, czy w realnym życiu, czy w internecie, no to to jest jakby oczywiste, niestety. I to tyle. Dzięki, że tu jesteś. Jak chcesz oglądać więcej w tym temacie, to zasubskrybuj, skomentuj, jak masz jakieś pytania i całuję Cię. Pa, pa.